Piszę historię mojego życia dla ludzi, którzy nie wierzą w siebie. Też kiedyś nie wierzyłem, a było to zaledwie rok temu. Mam zeza rozbieżnego i ogólnie wygląd dwa na dziesięć, więc kobiety nigdy za mną nie przepadały. Sam w sumie nie potrafiłem z nimi gadać, to czego się można spodziewać. Ćwierć wieku już przeżyłem, fajnie by było jednak z kimś iść na swoje gospodarstwo. Mój dobry kolega Zbysio stwierdził, że na naszej wiosce i tak nie ma żadnej fajnej babki do wzięcia, więc może by tak wejść w internet i tam znaleźć sobie kogoś na anonsach. Opisałem siebie jako przyjacielski, zabawny, ułożony i wierny, niestety to nic nie dało. Widać dzisiejsze kobiety szukają prawdziwych mężczyzn, a nie takich dobrotliwych i wrażliwych popychadeł, jakimi jestem ja. Przez brak bliskości z jakąś osobą zacząłem popadać w depresję. Zacząłem mieć myśli samobójcze, że wolę skończyć sam teraz niż przeżyć w samotności następne x lat. Moi rodzice byli w całej wiosce uznawani za najbogatszych, bo mieliśmy największe gospodarstwo i aż dwa traktory. Wiedziała o tym cała nasza gmina. Ludzie opowiadali żarty, że jak zaczynamy żniwa w lipcu, tak kończymy w sierpniu, ale następnego roku. Tyle tego było. Pod koniec zeszłego roku wydarzył się niestety incydent. Gdy wracałem ze sklepu z małymi zakupami, jakaś furgonetka jechała z naprzeciwka. Jak tylko mnie zobaczył kierowca, zaczął zwalniać i zatrzymał się przede mną. Wtem wyskoczył jakiś facet w kominiarce i czymś mnie ogłuszył. Obudziłem się w jakiejś szopie czy stajni, czuć było końskie łajno. Wszystko mnie bolało, a zwłaszcza dupa. Czułem się strasznie. Gdy otwierałem oczy, zobaczyłem, że jestem całkiem nagi. Chciałem się ruszyć i wstać, ale okazało się, że jestem przywiązany do krzesła. Nie wiedziałem, co robić i zacząłem krzyczeć pomocy. Po paru minutach przyszedł ten psychol w kominiarce i spytał się, jak bardzo mnie tyłek boli. Ja wiedziałem, co to oznaczało. Chciałem wtedy umrzeć, zapaść się pod ziemię i nigdy nie wyjść. Stracić dziewictwo. I to analne, z mężczyzną. Spytałem się, czego ode mnie chce. Odpowiedział, że tego co wszyscy. Pieniędzy moich rodziców. Jak już mówiłem, wszyscy wiedzieli, że moi rodzice mieli duże gospodarstwo, jednakże nikt nie wiedział, jak duże piętno odcisnęły na nas mrozy zeszłoroczne. Były tak duże straty, że moi rodzice musieli sprzedawać po kolei ziemię, żeby na cokolwiek starczyło i tak naprawdę teraz nie mają w ogóle pieniędzy. Psychol się zdenerwował i zaczął krzyczeć i się rzucać. Stwierdził, że na koniec, skoro i tak ze mnie pożytku nie będzie, może mnie jeszcze tu trochę poużywać, a potem mnie zabije. Gdy rozwiązywał mnie, żeby odwrócić do siebie tyłem, dało mi się wyrwać z jego rąk, uciec od niego, po czym w przypływie szału złapałem pierwsze, co mi przyszło do rąk i rzuciłem to na niego zza głowy. Nie wiem, jakim cudem to się stało, możliwe, że te mamine obiadki tak na mnie działają, ale na tego psychopatę spadł koń.
On leży pod tym koniem, a ja przecinam węzły o nóż, który był niedaleko i uciekam. Wybiegam z szopy i biegnę przed siebie. Pobiegłem jak najdalej przed siebie, ale widziałem, że psychol znów za mną jedzie swoim furgonem. Zauważyłem, że niedaleko jest jezioro, do którego wskoczyłem. Bałem się, że jeśli się wynurzę, to mnie zobaczy i złapie, więc jakieś dziesięć minut siedziałem pod wodą, byleby odpuścił. Gdy nad wodą nie widziałem żadnych świateł, pomyślałem, że sobie odpuścił. Wypłynąłem na brzeg i jedyne co wtedy czułem to pustkę. To był brak strachu przed czymkolwiek, ponieważ spotkało mnie najgorsze. Po tej stronie jeziora, po której wypłynąłem, był las. Wszedłem do niego cały wymęczony i szukałem ludzi, którzy mogli mi pomóc. Mokry, nagi i głodny biegałem od drzewa do drzewa w poszukiwaniu ludzi albo jakiegoś jedzenia. Natrafiłem na jakiś krzak z czarnymi jagodami. Zjadłem je w krótką chwilę, by tylko zaspokoić apetyt. Zemdlałem. Gdy się obudziłem, byłem trochę otumaniony, ale wstałem i szedłem dalej. Po paru kilometrach poczułem, że nie mogę postawić następnego kroku. Moja noga była w pułapce na niedźwiedzie, której nie zauważyłem. Krwawiła dosyć mocno, ale nie czułem bólu. Możliwe, że te jagody tak na mnie zadziałały, nie wiem sam. Rękami udało mi się otworzyć pułapkę, wyjąć nogę i iść dalej. W końcu rozpoznałem z daleka wieżę kościoła w naszej gminie. Dobiegłem do tego kościoła, tam spotkałem księdza, który mi pomógł. Opowiedziałem mu całą historię, po czym spytałem, jak kiedy ludzie się zorientowali, że mnie nie ma. Nie było mnie trzy dni. Zniknąłem i wróciłem, jak Jezus. Dla księdza było to objawienie i znak, że jestem kimś wielkim. Kazał mi być silnym i przetrwać, bo Pan Bóg dał mi sprawdzian, a ja go przeszedłem. Odwiózł mnie do rodziny. Rodzice byli zmartwieni, pytali, co się stało. Spotkałem się również z moim przyjacielem Zbysiem, któremu również to opowiedziałem. Jak tylko była jakaś dyskoteka na remizie, to Zbysio opowiadał tę historię jako przykład silnego faceta. Zdobyłem w gminie szacunek i byłem uważany za tego, który zrobi wszystko. Pewnego razu po pijaku znajomy się spytał, czy dałbym radę zjeść truciznę z borsuka. Jak to przeżyję, to da mi skrzynkę wódki. Procenty strzeliły do głowy i się zgodziłem na ten głupi zakład. Brzuch mi zaczął dziwnie warczeć, aż w końcu to wszystko wyżygałem. Jednakże tak czy tak, zakład był wygrany, bo talerz był pusty. Od tamtego czasu Zbysio rozgłosił famę, że w całym powiecie największym twardzielem jestem ja. Dziewczyny zaczęły do mnie lgnąć. Były świadome faktu, że to ja potrafię im zapewnić bezpieczeństwo najlepiej w całym powiecie. Jednakże ja czułem, że mogę w życiu osiągnąć coś więcej. Zbysio poradził mi, żeby zmienić mój opis na anonsach i opisał tę historię pokrótce. Tak też zrobiłem. Jestem Jacek, mam dwadzieścia siedem lat i potrafię dokonać niemożliwego.